Witam, mamy taki pojazd Fiat Panda 1.2 i mamy taką sytuację. Wyrzucanie płynu chłodniczego ze zbiorniczka, czyli przedostawały nam się spaliny do układu chłodzenia. Tutaj widać jest delikatnie czarno. No nie chcę aparat wyostrzyć, jakiś problem. Więc co? Prąd, gaz, wszystkie media odpięte, woda. Zdjęliśmy sobie głowiczkę. Głowiczka wygląda tak. Bardzo czysty silnik w środku, zresztą przebieg tu jest mały, bo jest chyba 140 tysięcy niecałe. Ale nasi tu już byli, bo mamy taką sytuację. Urwana szpilka i tu widać spaliny sobie bokiem uciekały. I tutaj brakowało nakrętki i też sobie spaliny bokiem uciekały. Jest kolektor wydechowy musiał być ściągany, uszczelka była oczywiście stara, wymięta jakaś. Zobaczymy później z ciekawości, czy czasem ktoś nie wycinał katalizatora. Od spodu nam to tak wygląda. Wszystko teraz idzie do obróbki. Splanują powierzchnię, sprawdzą szczelność, czy głowica czasem nie jest pęknięta. Zrobią pełną obróbkę, co tam potrzeba, na pewno uszczelniacze zaworowe, sprawdzą, w jakim stanie prowadnice, podocierają gniazda, poszlifują zawory i ma być. Może zlecimy im jeszcze tą szpilkę, wykręcenie. Jeżeli będą już mieli głowicę, od razu niech zrobią. Jeżeli nie zrobią, to zostanie to nam do roboty. Oprócz tego tutaj robimy jeszcze zawieszenie i taki kwiatek, jak te hamulce, widać przegrzane. Tu klocka nie ma, a z drugiej są prawie całe, bo były niedawno robione. Nawet nie przekręcę. Trzyma hamulec, także tym się też zajmiemy i reszta w dalszej relacji. Pandzina wróciła z poczekalni, stała na polu chwilę, czekała, aż będzie zrobiona głowica, aż zwolni się miejsce z powrotem, bo to tak jest, że rozbierzemy. Głowica idzie do regeneracji, a my w tym czasie robimy coś innego. Auto nie blokuje nam stanowiska, bo na głowicę czekaliśmy ponad tydzień. Już wróciła, także Będziemy to powoli składać. Naszykowane mamy gratów, bo tutaj jeszcze oprócz naprawy silnika będziemy robić zawieszenie i hamulce. Hamulce z tego względu, że stanął albo zacisk hamulcowy, albo przewód hamulcowy, to jeszcze sobie sprawdzimy, ale jesteśmy przygotowani na wszelkie okazje, żeby temu zaradzić. No co dalej? Co tu na nas czeka? Mamy tak, amortyzatory do przodu, łączniki stabilizatora, filtr oleju, górne mocowanie amortyzatorów, uszczelkę pod pokrywę zaworów, simering wałka rozrządu, uszczelkę kolektora wydechowego, uszczelkę pod głowicę, zestaw rozrządu z pompą wody, pasek wielorowkowy napinacz, klocki hamulcowe z przodu, bo to jedno koło właśnie trzyma, przewody hamulcowe, TRW, zregenerowany zacisk, czeka już sobie, tuleje przedniego wahacza, a tutaj mamy zestawy montażowe, czyli odboje i osłony amortyzatorów. Co jeszcze? Zawsze przy takich naprawach, jeżeli robimy uszczelkę pod głowicą, coś się samochód przegrzewa i tak dalej, zawsze obligatoryjnie leci nowy termostat. Tutaj już ktoś był, jest klejony na takie silikony. Jest razem z czujnikiem. Dlaczego? Dlatego, że jak to się zepsuje za chwilę i przegrzeje się silnik, no to jest problem, bo my robiliśmy jako warsztat, auto się dalej przegrzewa, a może się okazać, że właśnie uszkodził się termostat za chwilę, gdzieś tam za miesiąc, za dwa, przegrzeje silnik i jest lipa. Także termostat zawsze leci nowy, on jutro do nas dojedzie, nie ma go tutaj w tych gratach. Bierzemy się za naprawę zawieszenia i hamulców i będziemy pokazywać ciąg dalszy. To jeszcze sobie zmienimy, założymy korki, bo to jakiś domowy sposób, ale dobrze, że zabezpieczone, bo wiele osób jeździ bez tego i tam się zbiera syf, a tu przynajmniej jest zabezpieczone, ale damy od siebie nowe koreczki, żeby było jak trzeba. O, zobaczcie sobie, jak tu trzyma hamulec, jak mi ciężko jest obrócić tarczą. Tarcza aż jest cała fioletowa i klocki zjedzone do zera, a z tamtej strony jest grubaśno klocków. A tu dlaczego uszkodził się amortyzator?
Skorodował i widać, że on pracuje aż dotąd, się ściska, czyli ta sprężyna podczas jazdy naprawdę mocno się ściska i w momencie jak był tu, przez uszczelniacz wydostaje się olej, dlatego to jest całe tak zlane. Amortyzatory nadają się do wymiany z tego powodu. O, może usłyszycie, dlaczego będziemy wymieniać łączniki stabilizatora. Bardzo często się wymienia przy amortyzatorach z tego powodu, że czasami się po prostu nie odkręcają, ale są dobre, no ale trzeba ciąć, wtedy trzeba nowe. Ale tu już wiemy, że ten i tak jest zużyty. Uwaga. Włączył się kompresor. Dobra, sprężarka się wyłączyła. Jeszcze raz. Przy takim niewielkim wysiłku on już sobie puka, czyli oba łączniki, oba amortyzatory, klocki hamulcowe. Tarczę uratujemy, jest lekko przegrzana, aż fioletowa, tu aż zardzewiało mocno, zrobiło się czerwone, zawstydzone, purpurowe, ale uratujemy, damy nowe klocki, zacisk zregenerowany, pójdą nowe przewody, wymienimy płyn hamulcowy, także układ hamulcowy też będzie na tip-top. Teraz co, odpinamy sobie jeszcze tylko czujnik ABS-u, on tam gdzieś głęboko wtyczka siedzi. Zdejmiemy sobie całą zwrotnicę, bo musimy wyciągnąć wahacz, żeby wymienić tuleje na wahaczu, musimy wyciągnąć amortyzator, więc zwrotnica sobie pójdzie na bok, będzie dobrze. Jak demontujemy końcówkę kierowniczą? Tu mamy tak, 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 jedziemy. Guma cała, nic nie uszkodzone, gwint nieuszkodzony, bezinwazyjnie. Jakby ktoś miał wątpliwości, tak wygląda amortyzator zdjęty z samochodu, obcieknięty olejem, zardzewiały. Także no, nie było tu już ratunku dla niego. Tu też wyjedzone pięknie. No chyba tam jest niecałe 140 tysięcy przebiegu, zaraz zobaczymy, no ale ząb czasu go ugryzł. A więc blok pandy mamy przygotowany na przyjęcie głowicy. Ładnie wszystko poczyszczone, tłoki tak samo. Na tłokach było mnóstwo takich grudków, to był taki nagar twardy. Trzeba było skrobać nożykiem. Już nie widać, ale było Było trochę zabawy z tym, żeby to ładnie poczyścić. Podejrzewam, że jest to z instalacji gazowej. Uczulę właściciela, żeby się wybrać na jakąś regulację. Otwory na śruby ładnie poczyszczone, ani wióra i suchutko tam ma być. Tam nie może być płynu chłodniczego, nie może być nic, żadnego ustrojstwa. Już nie będę wszystkich pokazywał, ale poczyszczone elegancko. Oczywiście idą nowe śruby. Tu idzie jedna tulejka, a tu druga. Rzadko się to wymienia, jednak tutaj to uległo destrukcji. Już wam pokażę. To, co zostało z jednej tulejki, musiałem to wygrzebywać. Totalnie zniszczona, skorodowana. A druga już jest taka czarna, wymęczona. Nie będziemy ryzykować, żeby to szło. Idą dwie nowe. Nie jest to jakaś zawrotna kwota, bo chyba 15 zł za sztukę, a jest robota dobrze zrobiona. Głowica siądzie tak jak trzeba, w odpowiednim miejscu. A tu był problem taki, że wyrzucało płyn chłodniczy. Przedmuchy były też tutaj i podejrzewam, że tutaj mocno spaliny z płynem działały na to. Dlatego ta tulejka stąd się po prostu zniszczyła. Idą nowe, także temat z głowy. Szykujemy sobie głowicę i zaraz będziemy montować. Głowica przygotowana, płaszczyzna splanowana, zawory spolerowane, podocierane, luzy zaworowe, wszystko porobione. Także nic tylko zakładać. Poczyszczone wszystko, simmering jest ok, nowy. Szpilka na napinacz, tutaj wykręcona, urwana szpilka, naprawione wszystko zostało. Tu sobie tylko damy jeszcze takim cam oil, ajusy to na koniec, żeby to nie startowało na sucho. I składamy powoli do przodu. Głowica siedzi, nowe śruby powsadzane. Teraz bierzemy się za przykręcanie. 30 N i 2 razy 90 stopni. No to rozrządzik mamy zamontowany.
Tu z tyłu na wałek rozrządu idzie nam taka blokada. Silniczek sobie wisi za ucho. A na wał korbowy idzie tam taka blokada. O, coś takiego. Coś takiego. Tak sobie blokujemy wał. Pompa zmieniona, rolka napinająca zmieniona. Więc zobaczymy, jak znaki na rolce napinającej, o, do lustereczka muszą się pokrywać. To są akurat tu, co widać, to idealnie się pokrywa, bo nie widać drugiego pazurka, ale są dwa takie pazurki z tym otworem i one się muszą zejść. Nawet pokażemy na starej, jak to wygląda. O. I to i to się musi zejść, wtedy to jest ładnie napięte tak jak trzeba. Stara pompa. Proszę. Teraz będzie widać. Mamy tylko widoczny jeden, czyli dwa się ładnie zeszły. Składamy to. Jeszcze musimy zamocować tutaj przyrząd do blokady koła, dokręcić koło, dokręcić kapę tutaj i rozrządzik gotowy. Składamy resztę, odpalamy i jedziemy na zbiór. Płyn odessany, nalany świeży pokorek. Teraz maszynkę robi ciśnienie. Podłączone. Wymienimy jeszcze płyn hamulcowy, podniesiemy wóz, odkręcimy każdy odpowietrznik, przepłukamy układ. <clears throat> Nowe zaciski z przodu, nowe przewody hamulcowe, także nowy płyn też się przyda, żeby te hamulce działały jak trzeba. Maszyna pompuje sobie ciśnienie do zbiorniczka, a my tu mamy założony przewodzik do zbiorniczka pustego i sobie leci płyn. Tak robimy z każdym kołem, przód, tył i płyn będzie wymieniony. Silniczek sobie pracuje po naprawie bardzo ładnie. Kartka z wymiany oleju. Kartka z wymiany rozrządu. Nowe koreczki, bo to był taki przewód, wąż był założony. Także powinno być wszystko ok. Płyn jest. Można samochód oddawać klientowi. Pandzina poskładana. Lecimy sobie ze zbieżności. Operacja zakończona sukcesem, nie wyrzuca płynu, wszystko gra. Tam uszczelka była głowicy uszkodzona.
Zjedzone były tulejki ustalające głowicy, także wszystko porobione. Przebieg niewielki, bo zaledwie niecałe 140 tysięcy. No ale ząb czasu, to dziesięcioletnie auto, 2011 rok produkcji, także ząb czasu tu po prostu zdziałał, nie przebieg, a czas. Do tego zrobione są amortyzatory wraz z mocowaniami górnymi, łączniki stabilizatora, tuleje wahacza na obydwu wahaczach, klocki hamulcowe zregenerowane, zaciski hamulcowe z przodu, wymienione przewody elastyczne hamulcowe z przodu, wymieniony płyn hamulcowy. Także dość grubo. Rozrząd nowy z pompą wody, oczywiście płyn chłodniczy, olej, filtr oleju. Praktycznie no full service można powiedzieć, Panda doinwestowana, auto ogólnie zadbane, będzie jeszcze służyć właścicielowi. Także jeżeli ktoś wiąże plany swoje i przyszłość z tym autem, że nie chce się go pozbywać, a chce mieć to auto pewne, no to jak najbardziej warte do takiego doinwestowania, nie? Bo za kwotę naprawy można by kupić jakieś tam inne auto, coś dołożyć, ale to już jest 100% pewne. Tutaj już wiadomo, co było zrobione, w jakim stanie jest silnik, że jest wszystko porobione jak trzeba. Także nic, tylko jeździć. Klima na pokładzie jest, także jest fajna wersja Pandy. Co? Kończymy to, bierzemy się za inną naprawę. Jak będzie coś ciekawego, to ogramy to, żeby się tym podzielić, pokazać, jak to wygląda wszystko i tyle.